O, zawsze przyjedę, o, tam miesiąc, dwa przyjedziemy na, na konferencji prasowej i gratulowałem zespołu go, przeciwnika. Teraz cieszę się, co może gratulować moim zawodnikom, zawodnikom. Bardzo dobry mecz a, po kwestii walki, ale nie jestem zadowolony tam troszeczkę tą obroną, którą pokazaliśmy. Musiło być dużo lepsza. A, ale co widzieć pozytywne jest, co na, na, na koniec skupiliśmy się i udało się wygrać ten mecz. A Szczecin ma dużo problemów w rotacji, kontuzjowanych zawodników, a, i, ale dali bardzo dobra walka i życzę im powodzenia i, i zdrowia. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Filip, what is your opinion about the game?
Uh, it was a very important game. We needed to win. Uh, we knew what we had to do to come in and try to steal this win. Uh, it wasn't the best defense we had, uh, but uh, we still managed to uh, stick to the game plan, get stops, uh, rebound. So uh, we did a good job of staying focused throughout the whole game and uh, sticking with the game plan, and we was able to get the win.
Thank you so much. Panie trenerze, są pytania od y, Karola Waśka z portalu W P Sportowe Fakty. Y, I pierwsze pytanie od Karola. Czy prawdą jest, że Tweety Carter odchodzi z zespołu i czy szukacie jego na- następcy?
No, proszę, e, pozdrawiam Karola. E, Karol, e, e, może być, to, to jest e, ostatni mecz Tweety Cartera. E, Tweety jest bardzo ważny dla mnie i dla tego klubu. E, każdy w zespole go lubi. To jest bardzo profesjonalny zawodnik, ma swoje tam e, prywatne rzeczy. E, wspieram go. E, mam nadzieję, co uda się zostać, ale nie wiemy, to będziemy jutro, jak będzie.
Dobrze. I drugie pytanie od Karola także. Y, Dzisiaj aż dwadzieścia rzutów oddał Mike Scott. Czy w kolejnych meczach też możemy się tego spodziewać?
Nie. To się nie może spodziewać, on ma większy, jak jest mist, ma większe szuty nietrafione, trzynaście, no celi nasz zespół linii dwanaście. To jest to, ale, ale Mike Scott w końcu bardzo ważna trójka, bardzo ważny, szybko w ataku, faul sportowy e, wziął i trafił dwa szuty wolne, bardzo ważne, tak.
Kubasz, masz jakieś pytania?
Tak, jeśli można, panie trenerze, pan bardzo spokojnie zareagował na to, że drużyna w samej końcówce przy takim prowadzeniu ośmioma, dziewięcioma punktami robi dwie straty, dwie trójki, King rzuca, pan bardzo spokojnie wtedy odszedł do...
No co robić? <laughs> Jak ja nie będę spokojny, oni nie będą spokojni. To jest, nauczyli moje lekcje od ostatnich lat. Każdy trener ma swój progres. E, maliśmy swój plan, wiedzieliśmy, co, co, co chcemy zrobić. E, wierzę w moich zawodników.
Także było i na koniec, dlatego byłem spokojny.
Ale wcześniej pan reagował bardzo, może nie nerwowo, no bo to wiadomo, że emocje.
Wcześniej w sezonach albo wcześniej
W dzisiejszym meczu.
no wtedy jest, myślałem, co wtedy potrzebowałem to robić, a tem na koniec myślałem, co nie potrzebno większe presje robić na zawodników, i tak i tak jest presja. Przegraliśmy taki, taki mecz z Słupską w domu, wygrany mecz dla nas. Taka presja doszła do naszych głowach i, głowach i przegraliśmy. To jest, bardzo się cieszę, że zawodnicy reagowali jak reagowali i wygrywali mecz. To oni wygrali mecz na koniec.
Cliff, the question for you is, uh, is it this, this fact that you were playing here for two seasons help you, helped you today? And uh, maybe the crucial thing was that you were playing with your former club.
Uh, yeah, um, you know, um, it was an important game, you know, for us. Uh, you know, uh, I appreciate all this love and support uh, from the King Scratching fans. Uh, but yeah, I was focused. You know, I wanted to help my team get this win, and uh, that's what I did. My teammates trusted me, and I trusted my teammates, and, and we was able to pull out the win.
Krótkie podsumowanie, gratulacje ze, dla zespołu Lublina. Wiemy, że potrzebują tych zwycięstw jak ryba wody, bo mają trudną sytuację. E, wiedzieliśmy, baliśmy się tego meczu. Ba-, e, ja to przeżywam już od jakiegoś czasu. Głównie te nasze, e, nasze braki w składzie, te kontuzje, które się mm, pojawiły. Niestety pojawiają się nowe i to nam nie służy. Gramy wąskim składem. Ale tutaj o, o chłopakach chciałem ich zmobilizować, żebyśmy wierzyli, że możemy, że możemy to, to, to unieść nawet w siedmiu ludzi. Jestem dumny z tego, jak grali, jak pokazali charakter. Byliśmy blisko, no niestety zabrakło. Zabrakło może odrobinę mądrości, ale też skuteczności, która też jest wynikiem tego, że gramy krótkim składem. Chcąc grać bardzo agresywnie w obronie i agresywnie w ataku, no niestety musimy mieć rotację. Wiemy, że mamy dużo, dużo problemów, tak jak wcześniej powiedziałem, i te problemy niestety nam się nawarstwiają. Eee, na dzień dzisiejszy nie wiem, czy, czy widzimy jakieś światło w tunelu, czy ludzi możemy wyleczyć do najbliższego meczu. Będzie, będzie podejrzewam, że będzie duży problem. No zobaczymy, zobaczymy co, co możemy z tym zrobić. Pewnie jakiś raport jutro będziemy wiedzieli o nowych kontuzjach, nowej kontuzji, bo wiemy, że Kuba Schenk zszedł sześć minut przed końcem meczu i te ostatnie sześć minut musieliśmy sobie radzić bez niego. Szkoda, bo tak jak wiemy, my też potrzebujemy tych punktów, walczymy o jak najlepszą pozycję, w ogóle o play-off i o jak najlepszą pozycję w play-off i takie mecze właśnie jak chociażby dzisiejszy trzeba u siebie wygrywać. No niestety nie poradzimy na to, co mamy. Poradzić będziemy musieli jakoś, ale w tym momencie przegraliśmy, idziemy dalej.
Dziękuję, panie trenerze. Kocin, skomentowania meczu.
Co mogę powiedzieć? No mecz na pewno walki z naszej strony, mimo że graliśmy w siedmiu, to wydaje mi się, że każdy zostawił serce na parkiecie i dał wszystko, co, co miał tak naprawdę, wszystko, co umiał, jakkolwiek chciał pomóc drużynie, tak pomógł. Nie zawsze się to udawało, taki jest sport. Wygrała drużyna, która popełniła mniej błędów. Wydaje mi się, że w końcówce zabrakło trochę zimnej głowy. No i Pszczółka wy-, wywozi dwa bardzo ważne punkty do Lublina. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Są dwa pytania od Karola Waśka. Na pierwsze pan już trochę odpowiedział. Chodzi o Kubę Schenka. Czy chociaż trochę wiadomo, co się tam stało?
No coś tam się naciągnęło w, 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 mięśnie, w mięśniu dwugłowym. Będziemy wiedzieli pewnie po badaniu, bo to tak na, na, na szybko to ciężko cokolwiek stwierdzić, tak? Ale mówi, że go ciągnie. Tam nawet chciał w końcówce wejść, e, coś pomóc. Mówi, stanę w rogu, rzucę trójkę. No, znamy Kubę, znamy ten charakter, że nawet bez nogi pewnie by próbował, ale ja powiedziałem, że jeżeli to cię ciągnie i masz tam jakiś dyskomfort, to nie ma to sensu.
I drugie pytanie od Karola. Czy prawdą jest, że King Szczecin jest blisko pozyskania środkowego z Nigerii?
Znaczy jesteśmy blisko pozyskania, ale ten wy, wysoki nie może przylecieć z Nigerii, bo nie może dostać wizy. Próbujemy przez ambasadę, przez M S Z, ale niestety nie mamy aż takich dużych kontaktów. Wszystko wskazuje na to, że ambasada pracuje swoim tokiem, jakimś to, czasem. Powiedzieli, że jest bardzo, bardzo dużo aplikacji i oni te aplikacje powoli gdzieś tam przerabiają. No nie wiedziałem, że z Nigerii wszyscy chcą emigrować do Polski, ale no tak, taką, taką informację dostaliśmy z ambasady z Nigerii. No jest problem z przyjazdem. Może się okazać nawet, że, że, że ten zawodnik nie przyjedzie.
I ostatnie pytanie. Czy King Szczecin zadarł z jakimiś bogami, nieziemskimi siłami, że jest tyle urazów?
Też chciałbym to wiedzieć.
Kuba?
Tak, jeśli mogę, panie trenerze, Jay, tak na oko, kiedy może wrócić, bo no cały
Twoja?
No właśnie.
czas jest blisko, ale
Wie pan co, ja tak teraz mi się coś przypomniałem. Miałem świetną nauczycielkę matematyki w szkole podstawowej. Świetną, bardzo. Taka, nawet wie pan co, uczyła mojego ojca wcześniej, to wie pan jaka to nauczycielka, z takiej bardzo, bardzo starej daty. I jak tylko ktoś powiedział na oko, to ona od razu mówiła, że na oko to chłop w szpitalu umarł. Tak odpowiadała. <laughs> Przepraszam, że tak mówię, ale to mi się teraz przypomniało. Natomiast wie pan co, on próbuje, próbuje trenować, tak? No i to nie, nie, nie trenował nigdy na maksa, cały czas czuje dyskomfort. Ja myślę, że poniedziałek jest tym takim decydującym, bo lekarz, e, nawet chciałbym, żeby kilku lekarzy to stwierdziło, co mu jest, badanie w tą albo w tą, tak? Żebyśmy wiedzieli, bo mamy różne takie sprzeczne opinie na temat tego, tej kontuzji i chciałbym wiedzieć yy, czysto, czy jest za dwa dni, czy jest za dwa tygodnie, tak żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy.
Bo w tym momencie, wie pan, jest takie, że miało to być, a może to być dłużej i takie, ja chcę mieć czystą. Jeżeli ktokolwiek może mi to, że tak powiem, lekarz mi to określić, to chciałbym wiedzieć.
Wiem, że pan nie odpowie, ale ja zadam takie pytanie. Czy jeśli to się okaże, że to jest kwestia miesiąca, może nawet sześciu, siedmiu tygodni, to szukamy kogoś nowego, czy
Proszę bardzo. Nie odpowiem na to pytanie. No nie, tak jak pan wie, to jest ciężko powiedzieć w tym momencie. Wie pan, ja nie mam też takiego doświadczenia, że można zawodników tak sobie wymieniać. Wiemy, że też mamy limit jakiś, jeśli chodzi o licencję, tak, bo te licencje z biegiem rosną, jeśli chodzi o sumy, to wie pan, za chwilę się okaże, że na dzień dzisiejszy nie ma takiego tematu.
Malachi?
Malaki, myślę, że to jest lekkie odnowienie. Tam nie było ciężkiej kontuzji, bo on szybko wrócił. Ja myślę, że ten mecz troszeczkę w Radomiu go kosztował zdrowia. On nie poczuł tego, że tak powiem, po meczu w Radomiu. Dopiero później, jak już wróciliśmy, wróciliśmy do treningów, poczuł. No i woli dmuchać na zimne. Ja myślę, że to nie będzie zbyt długa kontuzja.
No Kacper, jak rozumiem, to Kacper, jak rozumiem, to szybko wróci treningu.
Kacper jest, Kacper jest już powoli gotowy do, do, do trenowania w kontakcie, bo trenuje już normalnie. Teraz powoli wdrażamy go do kontaktu i to jest jakiś pozytyw w tym, w tym, co pan tutaj Wasiek pytał w tych bogach, że ci bogowie tam jednak może coś nam pomogą.
Sherman, tak jak pan powiedział, być może wróci na turniej finałowy Pucharu, tak? To znaczy, to, bo
Raczej nie, raczej nie. Raczej to będzie początek marca niż, niż, niż koniec lutego, albo nawet druga połowa marca.
jeśli wiem, pytam tego pana Michała, to kwestia tych kontuzji no jest taką szansą też dla pana. Z dzisiejszego tak, z tego spotkania, czy z poprzednich spotkań, kiedy pan dostawał szansę, jest pan już na tyle no, zadowolony, że te, te minuty są na tyle duże, ten, te fragmenty na boisku są na tyle duże, że może się pan pokazać, czy jeszcze tam coś brakuje panu, żeby taką pełnię umiejętności pokazać?
Mm, nie, myślę, że minut mam wystarczająco. Teraz jest tak naprawdę wszystko w moich rękach. Dostaję szansę i, i muszę ją wykorzystać. Wydaje mi się, że podejmuję coraz lepsze decyzje, tylko te rzuty muszę trafić po prostu. Jeżeli wpadłby mi pierwszy rzut, na pewno bym się też inaczej poczuł. Kilka miesięcy też nie grałem, co sprawia, że potrzebuję takiego, takiego ogrania, wydaje mi się. Aczkolwiek jakby biorę to na siebie, nie, nie uważam, że nie dostaję szans. dwadzieścia cztery minuty grałem, to jest naprawdę dużo. Cieszę się z tego, że mogę tyle czasu spędzić na boisku i mam nadzieję, że w następnych meczach wykorzystam ten czas lepiej.
Do pana trenera, Zmysłów był odnośnie pana Michała. Celowy pana zawodnik, pana młody zawodnik był głównie poświęcony. Może, może źle to ujmuję w takich zadaniach defensywnych, powstrzymywaniu klepiącego rywala, czy, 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 bo, bo nie bierze się za rozegranie Filip.
Ja nie wyobrażam sobie sytuacji, że młody człowiek wchodzi na boisko, gdzieś tam sobie stoi w rogu i czeka na szansę w ataku, a w obronie gdzieś tam się oszczędza. Wiemy, że mamy ten krótki, krótki roster i Kuba Schenk i Filip Matczak, którzy na tych największą, największą presję wywierają na tych gościach, którzy kozłują, tak jak pan powiedział, na tych ballhandlerach, no muszą dostać troszeczkę odpoczynku i tu jedynym odpoczynkiem, bo z całym szacunkiem dla Pawła Kikowskiego, Paweł Kikowski jest doświadczonym zawodnikiem, ale też no nie może tam gdzieś cały czas biegać za tym ballhandlerem, a, a tutaj Michał ma do tego predyspozycję, jest silny, jest szybki na nogach i dlatego do tego jest używany. W ataku nie ma żadnych ograniczeń co do niego. To jest kwestia, wie pan co, no tak on sam powiedział przed chwilą, Michał, że teraz czy on to wykorzysta tą szansę, to tylko zależy od niego. Umarł król, niech żyje król, takie powiedzenie. Najczęściej jest tak, że zawodnicy wskakują na wyższy level, jak dostają właśnie taką szansę, bo gdzieś tam się zrobiła luka. I teraz jeżeli Michał ją wykorzysta, to, to będzie, będzie super zawodnikiem. Tak jak powiedziałem, wszystko zależy tylko i wyłącznie od niego.